Pierdolony Gdańsk!
Gdzie mieszka, gdzie mieszka Gdańsku?
O chuj ci chodzi?
Ja
Wyjebany mam ten Gdańsk, kurwa! Wyjebany mam ten Gdańsk! To kurwa Gdańsk, to chodź, kurwa! <laughs> Nie no, żartuję, kurwa. Tylko Twitch, kurwa. Nie żartuję. Kosiło się! Kosiło się!
To nie rób tak, dobra?
Nie,
To nie rób tak, dobra?
Nie popychaj mnie. Ej, kosiło się, kurwa. A wyjebałbym mu, ale jest, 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 jest śmieciem, nie?
Cię kurwo dojadę! Ty cioto jebana pierdolona!
Do kończyłby streama, bo wyjebał, nie? Jest! O, oj, kurwa, aż tak? Przepraszam, przepraszam, że jest tak. Przepraszam,
Wyjebał liścia.
Co jest?
Nie co jest, kurwa, to wypierdalaj. Mówię do ciebie coś.
Daj mi, daj mi się wysikać.
A chuj mnie to obchodzi, wypierdalaj mi stąd. Raz.
Wysikam się.
Co robisz?
Kurwa skończę, kurwa.
Wypierdalaj mi stąd.
Wypierdalam, a daj mi, się, daj mi się wysikać, kurwa.
Wypierdalaj to raz.
Wysikam się i skończę, kurwa. Sklej pizdę, kurwa. Zsi mi jaja. No! Kurwa jebana. Chodzi w dupę. Dwie jebane mam, kurwa, chuj na, na imię, kurwa.
Zdrowie sąsiada. Ej, kurwa, nie wiem, czy to było otwarte, czy nie. No chuj, najwyżej się otruję. Łyż, kurwa. Ej!
On to w zapętleniu robi.
Ale mnie wystraszył, ty.
Kurwa, co jest?
Co to było?
No wylał ktoś na nas coś z tego.
Zapierdolił jakąś wodę.
Jakąś wodę.
Patrzcie, ogoliłem jaja! Widzicie?
Kurwa, to co, to, to... A ja mu mówię...
Dobra, no morał jest prosty, stał nie myje dupy, tyle.
No nie myje dupy. I teraz,
teraz nagle wszyscy myją dupę, kurwa. Teraz nagle wszyscy posrali dupę myją, kurwa.
Nikt kurwa nic nie tego, nagle teraz wszyscy.
Z gagę mam, kurwa. Dzisiaj
Gdzie mogę napluć?
Przed siebie mam, kurwa, tyle.
Ja kurwa!
Kurwa! O nie!
Przepraszam!
Dzisiaj mu dajesz kilka żetonów za to, przesadziłeś! Teraz to przesadziłeś, kurwa.
Ludzie siedzą na mailach, kurwa.
Ja pierdolę, patrz!
Kurwa takim
Ale dobrze, ale dobrze, o to chodziło. O to chodziło.
Kurwa, Fame M M A,
Przepraszam, ja pierdolę.
To robię moje osy, przepraszam, dobra, ja mam takie nawyki, dopiero do sparingu wróciłem.
Odciągnij suwadło. Przydaj się, prawą. I puść. A żeś podciągnął. Baba, jak baba. Jaki ty masz pseudonim w grupie?
W grupie? Ja w żadnej grupie nie jestem.
Gejzer!
Trans T V.
To ja proponuję go na nowo nazwać. Laska! Jedziesz, Laska!
Au!
Jak to się stało?
A, magia. Te paluszki to patrz. Patrz, Aga. Patrz. Zadymka.
No ja wiem, nie tylko.
Pytaliście, gdzie Posejdon, no tutaj.
Bo tam muszę dogadać y, z chłopakami, bo oni właśnie nie wiem, czy nie przyjadą. Ja będę jechał. E, także y, podeślij mi na maila.
Słuchaj, jeszcze jedno ci powiem.
No.
Za Hitlera byłem jeszcze.
O.
Może ta. Ostatnio się na teście wyjebałem, więc może do tego.
Daj mu! Daj mu! Daj kurwie! Nie! Daj mu kurwa więcej! Kurwa jebana!
Psychoza.
W szoku, jakie mam na ciebie papiery. Jesteś, kurwa, w szoku będziesz. Dostaniesz tylko prywatną wiadomość, zobaczysz kurwa od kogo? Od swojego bardzo dobrego znajomego. I cię poprosi, żebyś mnie ładnie kurwo przeprosił. Zobaczysz, dojadę do domu kurwa. Dzisiaj wieczorem siądę do kompa, wyślę tylko jednej osobie pewien dokument. I szmato będziesz mnie przepraszał, obiecuję ci to.
Dobra, ale wytłumacz mi, dlaczego każdego ka dzień urodzin to po prostu urodziny, a twoje i Joli to Boże Ciało. Ech, widocznie to ciało... Dobra, nie.
Nie. Nie mam pojęcia, jak to wyglądało.
Big, uh, big Oreo ice cream.
Oui, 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 oui.
You, you want? Ah!
Hey, one bite, one little. I, I will take
I, I never tasted it.
Regarde, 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 regarde.
All good?
Co jest kurwa? Okej, masaż? Masaż?
Masaż, kurwa, jaki masaż? Spierdalaj.
Sorry.
Może, może być. I, i tutaj taste check musi... To jest najdro... najdroższa wołowina na świecie, chciałem powiedzieć. Tu czekaj, najpierw, najpierw niech Dajczman to zrobi.
O Jezus, nie umiesz.
No co?
To teraz zjadłeś jakieś sto złotych. Ocenka.
Dobra.
Ale jakieś, jakieś wrażenia, czy...
A.
Nie no, bułkę czosnkową bym zjadł.
A jest jakiś sos?
Szymon, ja się trochę martwię.
O co?
No, że sprowadzisz chłopaków na złą drogę.
Żeby oni mnie na złą drogę tylko nie sprowadzili.
Mogę ci zaufać?
Akurat ty możesz.
To oddaję ci ich pod opiekę na cały weekend. Jesteś ich nowym ankiem.
Ankiem.
Ulepszonym.
Okej, wujkiem.
Dasz radę? Dźwigniesz to?
Dźwignę, dźwignę, dźwignę. Chodź do wuja. Wuja po wuja.
To lecimy.
Nie, nie, nie kupił y, tak, nie kupił orzeszków, no to nie jadę. Nie, kup, nie ma orzeszków, nie ma. Nie ma orzeszków, nie jadę. Mu nie poleciałem, okej. Nie poleciałem. Nie poleciałem dlatego, że e, dowiedziałem się, że żeby polecieć na Maltę, trzeba mieć dowód i paszport. Nie można lecieć bez.
Nierówne podłoże. Oj. Przepraszam. Już okej.
Kurwa, lecę na pysk.
No. No dobra, eee, no to co?
Do szatni się grzejemy.
Do szatni.
Do szatni, kurwa, ubieramy ketry, kurwa!
J K B, J K B! J K B! Rozpierdolimy was!
A, widziałem.
Jest dalej, jest dalej.
O kurwa. Nie trafiłem typa, to jest jeden typ. Ja pierdolę. Jestem kurwa zjebem, jestem zjebem. B, jeden B. Ja pierdolę, ale odpierdoliło cię. Wychodźcie, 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 wychodźcie.
Przy donacie gdzieś.
Dobra, czekajcie, daję smoka donat.
Heaven leży.
Donat, donat.
Kurwa.
Głowę? I co robisz tak? Aj, papacito, que rico, aj, aj, aj,
Nie. Robiłam tak.
O, papi, o.
Kurwa mać. Wpadliśmy do wody, widzowie. Dlatego z telefonu jest stream. Pośliznąłem się. Jak wsiadaliśmy, takie śliskie te kamienie. Tam są te. Tam są yy, wiosła. I cały plecak zamógł. Nawet przez to opóźnienie, nawet tego nie zobaczyliście, nawet kurwa klipa nie ma. Cały, cały kajak się wypierdolił, mój plecak poszedł pływać. Zalaliśmy komputerek, patrzcie. Tacha wszystkie utopił. Nie wiemy, czy nie zatopiliśmy jakiegoś powerbanka przypadkiem.
Skarpetki się zgubiły.
Gdzie, co, coś tu jeszcze pływa, coś. Ej, bo te wiosła zanim odpłyną daleko trzeba.
Mamon dzisiaj wyjebał tyle permów? Mamon został zbanowany... Lewa proteza Mamona została permanentnie zbanowana na kanale Mamon. To jak on będzie chodził?
A Frania ma dobry kontakt?
Nie no, Franek zajebisty ziomal jest, kurwa, wiecie, Fra- wy o Franka nie musicie nigdy mnie pytać, nigdy, bo ja jak mam do kogoś sentyment, to nawet jak się zachowa gdzieś tam, nie mówię to o Franku, bo Franek nigdy się wobec mnie chujowo nie zachował, tak żeby gdzieś tam ten, yy, żebym to pamiętał, yy, jakieś błahostki może, nie, no ale to z mojej strony też pewnie takie rzeczy były, ale, ale, ale ja mam do Franka ta, i do Azdusa, yy, mam taki sentyment, że nawet jakby coś odjebali, to bym machnął ręką. Inaczej jak ziomek coś zrobi, a inaczej jak gość, którego kurwa nie znasz, stary, wiesz co chodzi.
Hmm.